Dzień dobry, szóstego czerwca znajdujemy się na plantacji w Bedlnie. Kontynuacja ochrony herbicydowej w cebuli. O tym chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów. Cebula na plantacji w tym momencie jest w fazie trzech liści. Nam tutaj na plantacji nie doskwiera susza, mamy wszystko na taśmach kroplujących, także nie musimy walczyć z tym problemem. Jeżeli chodzi o chwasty, problem z samosiewami rzepaku, problem z komosą i problem z chwastnicą. Chwastnica, jak to mówią rolnicy w cebuli, to nie problem, to się zwalczy. Są duży problem z komosą, jest to chwast silnie woskujący się, dlatego trudno jest go zwalczyć. Bardzo szybko rośnie, pojawia się wcześniej, a wiadomo, że cebula im mniejsza, tym bardziej wrażliwa. Czym my tutaj walczymy, jeżeli chodzi o komosę? Walczymy mieszaniną bandura z pirydatem. Poszły tutaj dwa zabiegi. Pierwszy zabieg poszedł w fazie dwóch liści cebuli. Powtórzyliśmy ten zabieg po siedmiu dniach, zwiększając dawki bandura do trzystu mililitrów na hektar i pirydatu do trzystu gram na hektar. Jak widzimy, odnieśliśmy sukces, można powiedzieć, w siedemdziesięciu procentach, bo tutaj widać dość dużą komosę już zwalczoną. Obok komosę, można powiedzieć, tej samej wielkości, ale jeszcze żyjącą, będziemy walczyć dalej. Jeżeli chodzi tu kilka słów o tym samosiewach rzepaku, jak wiemy, bandur doskonale sobie radzi z samosiewami rzepaku, ale nie w tak dużej fazie. Tutaj widzimy, ten rzepak już jest bardzo duży, natomiast tutaj kawałek dalej mamy, mamy rzepak mniejszy i on już jest praktycznie, praktycznie zwalczony. Tak? Także tutaj z rzepakiem w cebuli bandur jak najbardziej pomoże, tylko trzeba patrzeć na fazę rozwojową rzepaku. Im mniejszy, tym szybciej go zwalczymy, w szczególności tymi dawkami dzielonymi. Pomiędzy zabiegami z bandurem zrobiliśmy zabieg na chwastnicę. Było to, było to siedem dni temu. Jak widać, tutaj już chwastnica bardzo ładnie się przerzuca. Podejrzewam, że po dziesięciu dniach już będzie zasychać i nie będzie z nią problemu. To wszystko na dzisiaj. O dalszych, dalszych krokach na tej plantacji w uprawie cebuli będziemy informować na bieżąco.